No to tak jak w tytule, zdrada boli, ale często ratuje życie. Czyli dzisiaj pogadamy sobie o tym, jak się podnieść po zdradzie i czego się z niej nauczyć. Oczywiście mówię, że ten odcinek będzie o tym, jeżeli ktoś ciebie zdradził, a nie ty zdradziłeś kogoś. Ale do tego jeszcze na pewno wrócimy. Także nie bójmy się rozmawiać, każdy temat jest spoko i lecimy. Ze zdradą jest tak, że w jednym momencie nagle tracisz kompletnie grunt pod nogami. Po prostu tak pęka ci cały świat. Najgorsze jest to, że masz wrażenie, że już nic nigdy nie będzie normalne, takie samo, czy nawet dobre. Ale pamiętaj, zdrada, mimo że boli, cholernie boli, napierdala, to nie znaczy, że musi cię zniszczyć. W wielu przypadkach to bardzo często sygnał alarmowy. Sygnał alarmowy od życia. Taki, wiecie, kop w twarz, którego po prostu potrzebujesz. I tu wchodzę ja, cały na biało. Wiem, jak to brzmi. Jeżeli teraz jesteś w momencie, w którym doświadczasz tego uczucia, kiedy zostałeś zdradzony, to jest świeża sprawa. Uznasz mnie za idiotę, będę cię denerwował, to co będę mówił, po prostu będzie brzmiało żałośnie. Wiem, zdaję sobie z tego naprawdę sprawę. Natomiast czasami takie rzeczy dzieją się po to, żeby było ci lepiej. Z każdej chujowej sytuacji naprawdę można wyciągnąć coś dobrego. A wielokrotnie, jeżeli to ona cię zdradziła, to po prostu śmieci same się wyniosły. Lepiej tak, niż żebyś miał się męczyć z kimś, kto nawet nie jest sobą przez resztę swojego życia. I teraz też, żeby była jasność, ten odcinek na pewno nie będzie o zemście. Nie będziemy demonizować kobiet, pogadamy sobie po prostu o tych zjawiskach, dlaczego, w jakich sytuacjach statystycznie i tak dalej, jak to wszystko wygląda. No i też porozmawiamy dużo o tym, jak ty jako mężczyzna możesz podnieść się po tym bucie na ryj, czyli zdradzie. Pogadamy o tym, co można zrozumieć dzięki temu, co można z tego wyciągnąć. A to po to, żeby wiedzieć, jak iść do przodu, albo może w bok, albo może na ukos. <laughs> Jak to w życiu czasami bywa. Ale się po prostu nie zatrzymywać i robić swoje z uśmiechem na ryju. Niestety zdrada nie łamie tylko serca. Łamie nasze fundamenty zaufania, tożsamości i poczucia bezpieczeństwa. Ktoś, kto był dla ciebie ostoją, domem. Jakby wydaje mi się, że akurat moje pokolenie, też młodsze pokolenia, też raczej dom kojarzą z ludźmi, z którymi spędzają czas. Nie z czterema ścianami, tylko na przykład dla mnie moja partnerka jest moim domem i nieważne gdzie jesteśmy, to ona jest moją ostoją, to ona jest moim tutaj miejscem, w którym czuję się bezpiecznie. I teraz ciekawostka, bo zdrada aktywuje te same obszary w mózgu, co fizyczny ból. Badania Naomi Eisenberger z UCLA pokazuje, że odrzucenie romantyczne aktywuje korę wyspy i przednią część zakrętu obręczy. Po raz kolejny polecam wam książkę Sopolskiego Zachowuj się. I to są dokładnie te same obszary w mózgu, które na przykład odpowiadają za to, że się poparzysz. Natomiast neurobiologicznie zdrada wpływa również na poziom dopaminy i kortyzolu. Czyli wiecie, najpierw masz Odcięcie od nagrody, czyli od partnerki. Dopamina jest hormonem nagrody, a potem zalewa cię stres. Wypierdala ci kortyzol na maksa. Aż w końcu twoje ciało stara się wrócić do normalności, aktywując systemy, które przypominają żałobę. I szczerze, tak powinno się to traktować. Jak stratę. Przede wszystkim dać sobie czas na tą żałobę. Dać sobie przestrzeń na tą żałobę. No ale dobra, teraz ważne pytanie. Kto zdradza i dlaczego? I teraz wiadomo, to działa w dwie strony, w komentarzach usłyszę, natomiast zdrada nie jest równo rozłożona. Statystycznie kobiety zdradzają rzadziej fizycznie, ale o wiele częściej robią to emocjonalnie. O rodzajach zdrad jeszcze myślę, że będziemy rozmawiać, a jeżeli nie, to na pewno jest kilka odcinków u mnie na Instagramie. I dlaczego kobiety zdradzają emocjonalnie? Bardzo często z tego powodu, że są już święcie przekonane, że ich związek już nie działa. Więc zamiast skończyć ten związek, one wolą lecieć na bok. Natomiast panowie, mężczyźni zdradzają bardzo często z tego powodu, że są impulsywni, nudzą się albo potrzebują podbudować sobie ego. No i tak ogólnie najczęstsze powody zdrad to poczucie niezauważenia, braku aprobaty od swojego partnera, brak emocjonalnego połączenia, frustracja, brak seksu, brak namiętności, zemsta, nauczka, zwrócenie na siebie uwagi, potrzeba uznania, której nie dostają w domu. No i oczywiście niskie poczucie własnej wartości. W sieci i na forach kobiecych społeczności, kobiecych czasopism, grup i tak dalej można znaleźć setki narracji typu: gdyby on bardziej się starał, nie musiałabym go wtedy zdradzać. Kurwa! Wystarczyło porozmawiać. Chłop pewnie wypruwa sobie flaki w robocie, żeby cię zadowolić. Napierdala jakieś rzeczy, które dla ciebie pewnie nic nie znaczą, a dla niego są ogromnie ważne. I zamiast ze sobą porozmawiać o swoich potrzebach, to ty wolisz, jak mu wypadnie, to włożyć jeszcze raz, tak? I właśnie takie teksty po prostu doprowadzają mnie do co najmniej nerwów. Bo to naprawdę jest czysty gaslighting. Po prostu próba odwrócenia uwagi i odpowiedzialności. Pamiętaj, że zdrada to wybór, to podjęta decyzja. I naprawdę, niezależnie od frustracji, niezależnie od emocji, zawsze istnieje alternatywa. Szczera rozmowa, przerwa, rozstanie, a może terapia, terapia dla par. Zdrada to nie jest wypadek przy pracy, gdzie o, upadła mi akurat, nadziałam się na jego kutasa. To akt świadomego podjęcia decyzji oraz złamania zaufania. No dobra, zdrada nie jest najlepszym doświadczeniem, które możemy przeżyć w naszym pięknym, wspaniałym życiu, ale czego to doświadczenie może nas nauczyć i co może wnieść dobrego do naszego życia? Bardzo często, kiedy zostajesz zdradzony, może najść cię refleksja, że dajesz za dużo, nie dostając nic w zamian. Zastanów się nad swoim takim ratio, ile z siebie dajesz, czy się może czasami nie poświęcasz, to jest w ogóle najgorsze, co można robić, bo nigdy się nie poświęcaj. Angażuj się, nigdy się nie poświęcaj. Kiedy zostajesz zdradzony, możesz też zdać sobie sprawę, że boisz się konfliktów, boisz się konfrontacji z emocjami, Boisz się konfrontacji z problemami, które koniec końców doprowadzają do tego, że ona cię zdradza. Nie usprawiedliwiam tego totalnie, tej zdrady. Natomiast przez to, że w tobie jest problem, eskalujesz dalej łańcuch przyczynowo-skutkowych wydarzeń, które kończą się tak, a nie inaczej. Co jeszcze możesz zrozumieć o sobie podczas bycia zdradzonym? Tego, że nagle jak ci świat pęka, cały świat ci się rozwala, bardzo często możesz zdać sobie sprawę, że jeżeli pęka ci świat, tracisz grunt pod nogami. A co to oznacza? Że poza tą relacją nie miałeś żadnej wartości, nie miałeś nic poza tą relacją, co jest najgorszym, co możesz w życiu jako mężczyzna zrobić. Uzależnić się tylko i wyłącznie do relacji z kobietą. Życie ma tyle możliwości. Przede wszystkim powinieneś znaleźć sobie jakąś męską grupę, męskich znajomych, znaleźć sobie hobby, mieć różne możliwości, odskocznie czy wentyle. Niedługo mam nadzieję, że będę wrzucał film o męskiej przyjaźni, który nagrałem wraz z Maciejem, znanym również jako Bilon Hempgru, więc z Bilonkiem niedługo mam nadzieję, że wrzucę wywiad, jak mi go zaakceptuje. <laughs> Czy czasami nie muszę tam czegoś powycinać, bo to jest bardzo ważne. Nie możesz doprowadzić do sytuacji, w której koniec związku równa się koniec całego twojego poczucia jestestwa, egzystencji i wartości. I pamiętaj, że zdrada jest na tyle spoko, że rozpierdala całą iluzję, której nie zauważałeś. Pokazuje ci, że tkwiłeś w fikcji. I przede wszystkim ta zdrada daje ci szansę na to, żebyś mógł na nowo zacząć jakąś zdrową relację, czy po prostu zdrowe i świadome życie. No dobra, trochę wyciągnęliśmy z tego pozytywów, o ile się na mnie nie zdenerwowaliście i nie stwierdziliście, że pierdolę kocopoły, bo jesteście teraz w takim, a nie innym momencie, w którym naprawdę z wielką chęcią chciałbym was wesprzeć. Ale wracając, jak po takiej zdradzie się najlepiej podnieść? A najlepszy sposób, jak podnieść się po zdradzie, to przejść żałobę, jak wojownik. I tu leci kolejna polecajka książki Droga miłującego pokój, spokój wojownika. Pamiętaj, że zdrada jest jak żałoba, a każda żałoba ma swoje etapy. Najpierw jest szok i niedowierzanie, jak to się mogło stać. Później czujesz złość i poczucie niesprawiedliwości. Później zaczyna się targowanie, a może to moja wina, mogłem zrobić więcej, inaczej i tak dalej. Potem zaczyna się depresja i wycofanie, a na samym końcu zaczyna się akceptacja. I nawet w etapie akceptacji nikt ci nie powie, że będziesz się czuł lepiej. Daj sobie czuć te emocje, pozwól sobie na ten proces. No i niestety, choćbyś chciał, to nie przeskoczysz tych etapów. Ale pamiętaj, możesz je przejść w miarę mądrze i bez tragedii. Przede wszystkim zerwij kontakt i nie karm się kurwa mać nadzieją. Nie rób sobie tego. Patyk sprychy, puf, puf. A potem kobiety złe, tak? No w sumie złe, bo cię zdradziła. Ale nie wszystkie. Jeżeli potrzebujesz, to wypłacz to. Wykrzycz. Daj sobie czuć. Tylko nie do niej z płaczem. Ja jest tak mi źle, wróć do mnie. Nie. Idź do kumpla, pójdź na trening, porozmawiaj może ze swoim jakimś autorytetem, trenerem, może pogadaj ze swoim ojcem, ktoś, kto po prostu trzyma twoje plecy. Bardzo ważne jest, żebyś zadbał o swoje ciało. Odpowiedni sen, jedzenie, ruch. Tylko że nie jedzenie fast foodów, tylko zdrowe żarcie, naprawdę. Biologia również odgrywa tutaj ogromną rolę. Możesz też w trakcie tego procesu, możesz też pisać, możesz tworzyć. Każda forma ekspresji będzie dobra, możesz pisać. Przerób na coś ten ból, zamiast nosić go latami. Odzyskaj swoje własne życie. Nowe cele, znajomości, pasje, które porzuciłeś, bo musiałeś je poświęcić dla tej relacji. Teraz, jak to się mówi, tabula rasa. Czysta, niezapisana kartka. To jest twój czas. I naprawdę uwierz, że wiem, że jesteś rozjebany, ale pamiętaj, że nie jesteś przegrany. To nie jest koniec twojego życia. Życie leci dalej. Pamiętaj, że jeżeli ktoś, jakaś osoba cię nie kocha, to nie znaczy, że ty sam w sobie nie jesteś do kochania. To znaczy tylko, że ten ktoś to idiotka. Masz prawo być zły, masz prawo płakać, masz prawo potrzebować czasu, ale nie masz prawa zostać ofiarą na wieczność. Naprawdę, wielu mężczyzn po zdradzie budzi się do życia. Odkrywa to, co znane, ale zapomniane, odkrywa też nowe, zaczyna tworzyć, bo zdaje sobie sprawę z tego, o czym porozmawialiśmy sobie dosłownie przed chwilą. Bardzo często po zdradzie mężczyźni wychodzą z roli miłego chłopca. O tym mówiłem w poprzednim odcinku. Bo w końcu mają kurwa dość. Zaczynają w końcu stawiać na siebie. Bo pamiętaj, że lepiej jest przeżyć jedno bardzo bolesne cięcie niż bardzo powolną śmierć w relacji bez szacunku. Jeżeli podobają Ci się moje materiały, jeżeli podoba się to, co robię, zostaw suba, zostaw lajka, udostępnij, wyślij komuś, kto potrzebuje. I oczywiście dzięki za oglądanie. Wszystkie linki macie na dole i pozdro!